Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved. Dzisiaj zajmujemy się kolejnym aspektem update'u. Tutaj obok nas jest ten niedorozwinięty Diplodocus. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda. Znaczy tutaj on ma o tyle dobrze dziki, że jak, jak dziki odpycha, na przykład teraz on nie może go odepchnąć, ale jak on go odpycha, to może je gdzieś tam do, na inne dinozaury, tak się później przerzucą, nie? Ale teraz już patrzcie, on nie może nic zrobić, no porażka totalna. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się bardzo ważnymi rzeczami, kilkoma nowymi, ale kilkoma, które są ze sobą bardzo powiązane, bo dzisiaj będziemy wyruszać na bagna, także dzisiaj będziemy się zajmować pijawkami, chorobami, krwią z pijawek, lekami, także takie rzeczy, które się przydadzą w grze. Wszystko wam oczywiście pokażę. Jestem już przygotowany. Policja przyjeżdża, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Może, mam nadzieję, że też nie po mnie. Eee, także dzisiaj od razu ruszamy. Ja jestem przygotowany, wszystko mam ze sobą, bo zrobimy też takie lądowisko tam na wszelki wypadek, bo teraz na bagnach jest naprawdę... O kurde, patrzcie. Jest e, naprawdę niebezpiecznie, także teraz na bagnach trzeba szczególnie uważać. Głównie ze względu na to, że, że jest też ta choroba różna, są te pijawy, które nas obsiadają, ale to, to są też bardzo ważne, fajne, czasami przydatne rzeczy. Zresztą no, wszystko postaram się omówić, tego jest jakby dużo. Mam nadzieję, że mam już całkowitą wiedzę na ten temat. Eee, wiecie co, zróbmy sobie tutaj taką bazę małą. Eee, takie właśnie lądowisko ja sobie wymyśliłem. Myślę, że to będzie całkiem fajna rzecz. Eee, tak, tylko że tu mamy problem taki jak węże na przykład. Będą nas trochę chyba niepokoić te węże. No zobaczymy zaraz zresztą, czekajcie. Właśnie przez, przez to, że są te węże, chcę zrobić tutaj takie lądowisko, żebyśmy mogli tak w miarę w nienaruszonym jakimś stanie stąd wrócić później. No już te węże tu lecą, nie? Jest trochę lipa. Będzie ta Argentiva, wiecie, ona ma dużo speeda, ale Argentiwy, co wam pokażę w odcinku z Training Dummies, w ogóle nie zadają teraz damage'a, są tak słabe, że to jest jakaś porażka. One są kilkukrotnie słabsze niż yy, na przykład pterasy. Pterasy są dużo silniejsze, w ogóle są jednymi z najsilniejszymi, jak się okazuje, e, stworzeniami. No ja pierdzielę. A na bagnach będzie hard. O ty cholera!
Ciężka sprawa, chyba że się ma żabę i się zbierze z tego dwa miliony cementing paste'a. A tego paracera nie mogło zaatakować, tylko muszą mnie atakować? Co za idiotyzm, co za głupota. Zdenerwowałem się, <laughs> słuchajcie, na tego Diplodoka chyba. Bo taki fajny update, a tu wiecie. Ja pierdzielę, te muchy. Mogłem bug repelanta, kurde, nawet mam gdzieś tego bug repelanta. Dobra, zaraz do was wrócę. No i git, dobra. O ty kurde, wąż, ja pierdzielę, co to się dzieje? Bagna! Masakra. Mam bug repelanta, ale nie używam jeszcze, bo będziemy go potrzebować. Znaczy, właśnie nie mogę go użyć, bo będę przecież... O ty w piździet. Jakim cudem on mi... A, bo mi ten torpor wszedł. Tamten, bo on mnie dwa razy zdążył uderzyć. No właśnie. Dobra, to od razu w międzyczasie zachęcę nowe osoby do subskrybowania kanału, mimo tych faili, które tutaj są. Nie mogę użyć bug repelanta, bo będę chciał wam pokazać, jak się pozbyć pijawek z siebie, a jak będę miał bug repelanta, to one chyba na mnie nie usiądą, a później będę musiał czekać nie wiadomo ile czasu, żeby mi to przeszło. Tam już krokodyl się dobiera. Dobra, wyczyszczę teren, wrócę. Wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że już, ale... Naprawdę nie wiem. Czemu taki hardcore? Bo trochę hardcore. Tam jeszcze krokodyle są jakieś. Dlatego właśnie idzie chyba krokodyl. Dobra, widzę, że łatwiej tu dzidą zabić niż yy, tym pterasem. Słuchajcie, pomysł jest prosty. Budujemy tutaj sobie taki, takie lądowisko właśnie, żeby tą Argentiwę, żebym mógł ją zostawić na, na te kilka chwil samą. Gdzieś jeszcze miałem drabiny. Żeby jej nic nie atakowało, dlatego ona będzie musiała być na jakimś takim podwyższeniu. Tutaj sobie dam pyk. Dobra, na razie starczy. Nie, nie muszę nawet tej, tej ściany budować. Yy, znaczy nie ściany, tylko drzwi. Pyk, robimy tak. Nie wiem, czy mi te sufity się postawią tak jak chcę. Okej. Dobra, niech będzie. Ósemeczka. Powinienem tutaj jeszcze zrobić, co nie, ale no. Jak?
Dobra. Właśnie szkoda, że tutaj nie mam tego snap pointa. No nie wiem, dobrze, zrobimy sobie taką ambonę. Coś, coś w tym rodzaju. E, powiedzmy, że jest w miarę ok. Tak jak sobie tam chciałem. No i każdemu polecam coś takiego zrobić ogólnie, jak wyruszacie na bagna, dzięki temu, no, powinno być troszkę większe. Tam powinienem postawić gdzieś filar jeden i przeciągnąć tak, żebym miał więcej kratek, bo ja tutaj e, mogę spaść łatwo. Dobra. Dobra, bo było ciężko. Już się jakoś tam uwikłaliśmy z tym wszystkim. Bo tutaj chciałbym wam wszystko pokazać w jednym odcinku i chciałbym to zrobić tak, żebyście wiedzieli, jak to wszystko działa. E, więc tak, schodzimy sobie na dół. Mam nadzieję, że są już pijawki, bo one chyba też muszą się cholera jasna zrespić. E, one też występują właśnie tutaj na takim lądzie. Występują oczywiście pijawki tylko na bagnach. E, także uważajcie, wąż oczywiście idzie do mnie, para... Paracera nawet nie będzie pewnie tykał. Hardcore straszny, tam jest jeszcze Raptor. Dobra, Argentiva, na razie nie musimy się Argentivą martwić. Nie mam stymulantów, zapomniałem wziąć stymulanty. E, no i dobra, teraz tak, bardzo ważna sprawa. Co wam będzie pomagać z pijawkami? Przede wszystkim ognisko. Do tego ogniska na wszelki wypadek wstawię sobie drewno, żebym nie zapomniał. E, teraz tak, zobaczmy. Są dwa rodzaje pijawek. Są pijawki zwykłe. To są pijawki fajne, które wam się mogą przydać. I są pijawki zarażone. One się różnią. Pijawki zwykłe są czarne. Pijawki zarażone są takie czerwonawe, coś w tym rodzaju. Zresztą chyba powinno być napisane diseased, leech i leech po prostu. Ale pijawek nie ma. Więc nie wiem, czy wam je pokażę. Ja pierniczę. Mega pirania. No dobra, to nie wiem. To w takim razie by ryby poszukam ich. O, myślałem, że będą tak ostro. Dobra, słuchajcie, kilka znalazłem, ale jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Jest ich nawet dużo w jednym miejscu. One są po prostu małe. Myślałem, że są e, troszkę... Czekajcie sekundę. Dobra, sorry. E, one są strasznie małe, dlatego może ja po prostu je tam ominąłem, a tutaj fajnie widać, bo jest takie światło, więc... O kurde, ty tam jest Artopluera, co ona tam robi? No i widzicie, jest trochę dupa, bo... Tam jest dużo węży, hardkorowa trochę miejscowa. Nie wiem, czemu jest tutaj taki hardcore. Muszę znaleźć gdzieś indziej te pijawki. Tu są piranie już z kolei. Może takie są terytoria wyznaczone, wyznaczone. W jednych miejscach są pijawki, w innych są piranie. No bo może te piranie na przykład zabijają pijawki i, i na odwrót. Może jakaś kosa jest między nimi niepisana. No ale wiecie już mniej więcej, jak wyglądają.
Zresztą widać też było, to, to teraz tak dokładnie może wam pokażę, że jedne są, tutaj macie taką właśnie chyba czerwoną, a tutaj macie taką zwykłą, tak? O ile ja się nie mylę. Pytanie, i teraz tak. Pijawki przyczepiają się oczywiście do dinozaurów, ale yy, tylko do Dodo, jeżeli chodzi o te oswojone gatunki. What the fuck? Nie wiem, czy wyjdę stąd żywo. Ale chcę to wszystko pokonać, bo będą mi przeszkadzać, no. W ogóle mam na sobie pijawkę, co jest y, trochę dziwne. Yy, znaczy nie ja mam, tylko Argentiva, a miały być tylko Dodo, na Dodo się doczepiać. Także trochę hardcore. Jeszcze lagi. No nie wiem, ta Argentiva ma sto osiemdziesiąt, więc trochę tego damage'a ma więcej, nie jest tak jakoś strasznie źle. Ale ta Artofluera też jakiś chyba ma wysoki level, kurde, sześćdziesiąty. Dobra, i dajcie mi już spokój, dajcie mi ten odcinek nagrać. Ten to ma chyba sto dwudziesty, że jeszcze żyje. osiemdziesiąt. Dobra, pyk. Siadamy. Tu jest jedna pijawka. Ale strasznie wygląda obrzydliwie. Dobra, i ona jest, zobaczcie, na mnie tak jakby, nie? Ja jej nie mogę zabić. Jest kilka sposobów, żeby je zdjąć, yy, ale jednym z nich, nie wiem czy wi-, nie wiem czy widzicie, ja jestem niezarażony, bo to jest ta dobra pijawka, także taka dobra pijawka to jest gites ogólnie. Jednym z takich, ale strasznie wygląda, jest zrobienie ognia. Tam miałem wcześniej ognisko zrobione, teraz jeszcze raz musimy zrobić. To wam od razu wszystko ładnie pokażę. Yy, campfire, campfire, campfire. I też jakby ważny jest ten czas, co nie? Musicie wejść na, dosłownie na sekundę w ogień. O, i ta pijawa yy, tak jakby zginęła, co nie? Więc yy, w ten sposób można się ze siebie pijawki pozbyć. Ja chyba już nie mam pijawki. Argentiva gdzieś ma pijawkę chyba, ale właśnie nie, nie widać jej jakby. Czekajcie, hold E to remove leech. Aha, widzicie, czyli ona rzeczywiście ma pijawę i ta pijawa z niej wysysa zdrowie, wysysa z niej krew. Nie wiem, usunąłem ją? Usunąłem, ale co się stało z tą pijawką, to nie wiem. Zobaczmy, czy w ekwipunku może jest, nie ma. Dobra, teraz tak.
Pokażę wam jeszcze, no bo trzeba będzie zabić jakieś pijawki na pewno. Z nich się zbiera krew, która służy do robienia leków, bo są jeszcze też zarażone pijawki, tak? Więc jeżeli dorwie was zarażona pijawka, to zostajecie automatycznie zarażeni tą chorobą, e, gorączką. Jeżeli macie gorączkę, wtedy macie dwadzieścia procent zwiększony movement speed, ale o pięćdziesiąt procent... O, żeście cholera. Ja pierdzielę, no. Ale to było przed chwilą tyle liczy i a same piranie zostały, no. Ale pięćdziesiąt procent macie większe spożycie jedzenia i wody, więc e, trzeba na to po prostu uważać, tak? Ja chyba nie mam teraz żadnej gorączki. Mi się wydaje. Kurczę, było tyle tych liczy i... O, tam jest. Teraz zarażona leci na mnie. Dobra, pyk. No i widać, że jestem zarażony. Po pierwsze w lewym dolnym rogu widzicie, mam nadzieję, że kamera jest w górnym i widzicie to wszystko. Mam takie jakby zarażenie, co nie? Czyli przez to właśnie biegam bez kitu szybciej o dwadzieścia procent. Naprawdę widać, tak, rzeczywiście szybciej. Ale dużo szybciej schodzi mi woda i schodzi mi jedzenie, więc na tym polega ta choroba. Żeby się jej pozbyć, musimy wejść w ognisko. Na sekundę uważać, żeby siebie nie zabić, tak? Ja widzę, że jestem dalej zarażony. Czy on, czy on się spierdział na mnie? Napierdział na mnie i gapi się jeszcze, nie? Mówi co? Nie, niewiarygodne. E, natomiast, żeby pozbyć się e, tej choroby bagiennej, musimy użyć leku. Żeby użyć leku, musimy zabić kilka pijawek. E, I z nich zebrać leech blood tak zwany. Kurna. Nie wiem, nie wiem, czy ja to przetrwam. Wszędzie te piranie, a tych liczy wcześniej było pięć. Teraz same piranie. Ginę. Kurna mać. Tam jest jeszcze jedna. Mhm. Dobra. Dobra, poczekajcie chwilkę. Dosłownie sekundę. Znajdę inne pijawki i skończymy ten temat. Dobra, słuchajcie, wylazła tutaj jedna. O Jezu, skorpion, ale jesteśmy... Ja jestem bug repellent, ona też. E, I teraz tak, pijawę można zabić, obojętnie czym, dzidą, czymkolwiek.
Łatwo się ją zabija i można z niej zebrać. Tak, po pierwsze zbieramy z niej Leech Blood, chitynę, olej. Są też perły, czyli tak jak titano... Yy, trylobite, przepraszam, tak jak trylobite. I ta krew jest yy, bardzo potrzebna, bo z niej właśnie robi się lek. My teraz wrócimy szybko do bazy. Ja już trochę zabiłem tych pijawek i zdobyłem trochę tego Leech Blooda. Tutaj mam czterdzieści pięć. Szkoda, że to nie działa, wiecie, na zasadzie, że przywraca wam życie. To by było spoko. Niestety w ten sposób to nie działa. No, ale dzięki temu możemy zrobić ten, ten lek. No, dość sporo kosztuje. Zaraz wam wszystko, wszystko wytłumaczę. Tu już jesteśmy obok bazy. Widzicie, te gali, galimusy wszędzie się spawnią i one mają w ogóle bardzo duży respawn. Bardzo dużo ich jest. Myślę, że one są troszkę tak porównywalnie jak, jak brontozaury chyba. Dobra, wracamy do bazy. Musimy zrobić to antidotum, żeby się uleczyć w końcu, co nie? Ja tutaj mam coś takiego jak yy, mniejsza konsumpcja wody, jedzenia i tak dalej, więc nie widać, że tak bardzo nam, że tak bardzo tracimy to wszystko, ale naprawdę sporo tego tracicie, tego życia. I teraz tak, tutaj mamy drugs. Nar- Kurde, nie może się tego nie nauczyłem jeszcze. Jak to się nazywa? Antidote. Lesser antidote. Antidotum. Antidote. Potrzebujemy tak, Leech Blood, Rare Flower, Rare Mushroom i narkotyk. Rare Flower, Rare Mushroom i narkotyk. I teraz tak, bo tutaj możecie sobie mówić, że to tak w sumie jak nie chodzić na bagna, to nie jest potrzebne, co nie? Ale mają wprowadzić niedługo dużo więcej tych chorób różnych. E, także tutaj naprawdę tego będzie dużo, bardzo długo się robi. No, w Chemistry Table mogłem to chyba zrobić. No, bez kitu to by było szybciej. E, niedługo ma być dużo innych chorób, mają wprowadzić jakieś plagi, coś takiego, więc takie antidotum się będzie przydawało. To jest lesser, czyli mniejsze, czyli będą większe, średnie i tak dalej. Jakieś takie może szczepionki będą czy coś. E, więc e, no trzeba będzie na pewno później, w późniejszym etapie gry tego będzie więcej, trzeba będzie jakoś tam się leczyć sobie, e, jakoś tam sobie radzić. Długo się robi, no. No i dobra, tak jak byłem chory, to teraz używamy sobie antidote. Ósemeczka, nie wiem czemu jest na czas, ale jesteśmy już uleczeni. Yy, może nam jeszcze zdrowie przywraca? Czekajcie, aż tak nawet sprawdzę. Chyba, chyba przywraca, rzeczywiście rośnie ta jedna e, setna, więc nie dość, że nas e, leczy z tej gorączki, z tej choroby, to jeszcze nam trochę życia przywraca. E, no i słuchajcie, mi się wydaje, że pokazałem wszystko, jeżeli chodzi o te bagna, pijawy, choroby. Yy, więcej chyba tutaj tego nie ma.
Tak, więc w następnym odcinku piszcie, co chcecie. Został smok, training dummy. Myślę, że training dummy będzie w następnym. Alfa Mosasaurus tylko będzie ciężko znaleźć. Nie wiem, pokonać pewnie w ogóle nie pokonam. No i event urodzinowy zrobimy, ale na event to trzeba pozbierać różne rzeczy, żeby tego Dodorexa przywołać, bo jeszcze nie ma w ogóle poradnika żadnego, jak to zrobić, nie ma poradnika, nie ma nic na Wikipedii napisanej. Więc w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę. Sorry trochę za te fuck-upy dzisiejsze. Pamiętajcie, łapa w górę, komentarz, nowe osoby, subskrybujcie kanał. No i zachęcam Was oczywiście do oglądania innych serii, w tym Wiedźmin, jakieś unboxingi i tak dalej, i tak dalej. Wejdźcie na stronę główną kanału, bo tam jest bardzo dużo różnych rzeczy. Dzięki bardzo za oglądanie i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.